Gdybyś mógł zamienić swój życiorys z jakimś sportowcem, to kto by to był?
Diego Armando Maradona.
Która z dyscyplin ma ładniejsze ringers? Boks zawodowy czy M M A? Chodzi o Polskę.
M M A.
Jak w kilku zdaniach scharakteryzowałbyś typową dziewczynę piłkarza?
Inteligentna, oczytana, yy, z dużymi niebieskimi oczami.
Przy utworach jakich zespołów Mateusz Borek najlepiej bawi się na parkiecie?
Mateusz Borek jest drewniany, mimo że jest absolwentem szkoły muzycznej i generalnie jest typem barowca, to znaczy okupuje bar i, i spogląda, jak bawią się na parkiecie inni. Ale jeśli już mam tańczyć, to z trudem dwa na jeden i, i wolne. <laughs>
Zakładasz boys band. Jakich kolegów z branży dziennikarskiej zapraszasz do składu?
Tomka Smokowskiego, bo wygląda jak z Backstreet Boys, nie starzeje się w ogóle. No myślę, że zabrałbym jeszcze Darka Szpakowskiego, bo, bo muszę sprzedawać bilety, więc jest rozpoznawalny i, i, i myślę, że to byłaby gwarancja tej no, troszeczkę starszej części damskiej publiczności. We trzech byśmy dali radę.
Czy jeśli trafiłbyś za kraty, to należałbyś do gry psujących?
No myślę, że jakbym trafił za kraty, to poradziłbym sobie. <laughs>
Aktor, z którym chętnie poszedłbyś na wódkę.
Z zagranicznych na pewno Robert De Niro, bo widziałem, no nie wiem czy wszystkie, czy prawie wszystkie filmy z jego udziałem, jeśli chodzi o, o polskich aktorów. No z kilkoma byłem na mniejszej i większej wódce. Natomiast y, lubię towarzystwo przy stoliku Borysa Szyca, bo, bo jest ten jego wizerunek, myślę, taki prawdziwy, trochę inny od tego medialnego. Także inteligentny, fajny facet, z którym można porozmawiać o, o wielu sprawach.
W jakim polskim serialu zagrałbyś z przyjemnością?
No, grałem tylko w Hotel pięćdziesiąt dwa. <laughs> W jakim bym chętnie zagrał? Ym, nie wiem, no kiedyś był taki serial Kryminalni. Tam bym na przykład chętnie zagrał. Yy, spróbowałbym również w tym yy, serialu o, o mafii, który był, to znaczy film fabularny, później rozłożony na, na odcinki, także no zawsze gdzieś mnie fascynowało to, to kino, takie powiedziałbym akcji sensacyjne, gangsterskie, takie też seriale wybieram. W ostatnim czasie oglądam Blacklist, także no co, coś na pewno w tym gatunku.
Najgłupszy zakup w życiu. Chodzi mi o najgorzej wydane pieniądze.
Wbrew pozorom jestem takim dosyć yy, pragmatycznym klientem sklepów, to znaczy staram się nie kupować rzeczy, których nie potrzebuję. Złapałem się jakiś czas na tym, że leży w domu do tej pory wiele koszul, marynarek z, z metkami i, i nieodpakowane są nigdy i ani razu nie założone, więc w tej chwili no, staram się na takie rzeczy nie wydawać, chyba że coś mi wpadnie w oko. Bardziej koncentruję się na, na większych inwestycjach, które mają zapewnić mi bardzo spokojną emeryturę z uśmiechem na ustach, gdzie będę mógł zwiedzać świat i, i, i oddawać się swoim pasjom.
I ostatnie, jakiego zawodu nie zgodziłbyś się wykonywać za żadne pieniądze?
Alfons.
Dziękuję.
Dziękuję. <laughs>